Dziewczyny czy chłopacy? Dziś postanowiłem sprawdzić, kto jest lepszy. Bo jak wiadomo, chodzi plotka, że to chłopacy są znacznie lepsi. Dlatego w tej serii to sprawdzimy. Co odcinek będę brać pięć dziewczyn i pięciu chłopaków z każdej rangi, jednak tym razem bierzemy pod lupę tylko goldy. Team chłopaków versus team dziewczyny. Ale musimy też zrobić ironów, musimy zrobić ironów mecz. Ej, czemu? Ej! A myślałem, że faceci nie mają smoków, ale widzę, że są, jest omen. O, faceci już spikowali wszystko w ogóle i mają dobry team comp. Oj, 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 no. Dziew dziewczyny po stronie defendersów, za to faceci po stronie atakujących. No zobaczmy. Gold Lobby, jak sobie poradzą chłopacy? Czy ten stereotyp, że dziewczyny są słabsze w gry, się sprawdzi? Zobaczymy już za chwilę. Na, na spajcie, a z dziewczyn jest Yukiś oraz Star, czyli Cypher oraz Deadlock, czyli Gecko. Oj, teraz Yukiś poniosło trochę z tym podejściem. Cypher musi się bronić, dojeżdżany Cypher jest tutaj. O, kas... No, oj, chłopcy, to już jest, to już po, po tym, to już jest po pistolu, kurwa.
Spike down.
Chłopcy wjechali sobie jak do siebie.
Last player standing.
No, Starfire. O kurwa. Ej, czemu Cypher forsuje? Halo, eko gramy! Ej, ona sforsowała! A za to mężczyźni pod Spike Side B? Nie, na mida, na mida na heady. Zobaczmy za to, jak kobiety tutaj pierwszy będzie ko... Oj, sk skrauczowała swojego, ale Yukiś kasuje gościa, ty! Dobry flash! Ej, to jest do wina, to jest kobiety, halo! Patrzcie, Yukiś ma dobrą pozycję, nie, nie ma smoka na heaven. Nie ma smoka na heaven. Yukiś, kolejna eliminacja! Czyżby eko na...
One enemy remaining.
Eko win chyba.
Spike down B.
Plecy, zakol. Jeden na dwa. Ja pierdolę, co tu się odpierdala. Dobra, zakol, zakol sytuacji jeden na dwa, nie? Zakol sytuacji jeden na dwa. Dwie kobiety kontra jeden facet. On ma lepszą broń. On musi zaplantować spajka, przypomnijmy, tak? No kobiety tutaj bardzo ładnie razem próbują sobie za zagrać. Czy zagrają razem? Na razie to nie wygląda, żeby to razem zagrali. No duże szanse Zakol ma w, tym, w tym klaczu, ponieważ jest jednak...
One enemy remaining.
Oj! Po headzie cztery H P!
thirty seconds left.
Jak tamten nie trafi z Marshalla to... Klasik? Dobra, to musi być, to musi być kobiet. To musi być kobiet. Kobiety wygrały na eko, k***a. No halo, faceci, czterdzieści sekund. Podejście jakieś? Wejście? Halo. Jest Ker z pierwszą eliminacją, otwartą. I teraz chyba przyspieszają.
Spike down B.
Oj, Nejdzik nie, nieudany. Przyspieszają faceci. Ajajaj, fleszyk i daje jeszcze Ker.
thirty seconds left.
Powinna tu dawno zginąć. Jest trzy na trzy. Faceci mają zajęty site i mają bronię chyba zdobyli. Tak jest. O, jaki hedzik! dwa na dwa sytuacja.
One enemy remaining.
Trap, wejście w trapa. I teraz dwa na jeden. Yukiś! Jednak kobiety wygrywają. Wydawało mi się, że przez chwilę mogą y, chłopacy tutaj zagrozić, ale nie. Dziewczyny są mocniejsze po prostu. I tak dobre eko mieli, więc teraz zobaczymy full na full tak naprawdę. Szkoda, że Yukiś nie pokazałem powa, nie? Bo chciałem zobaczyć te heady ładne. Brakuje mi tutaj od chłopców jakichś fejków, wiecie o co chodzi, nie? Brakuje mi jakichś fejków, jakiegoś, wiecie, pokiwania, bo oni po prostu idą na jeden side razem. Wiecie o co chodzi? No ja dobra, zobaczmy, jak to pójdzie.
Oj, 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 trapik, ale bez ujść, bez ubicia w ten trapik. Halo? Oj, i Jetka z enemy ginie.
I know exactly.
I teraz Starfire. Wszystko na niej się opiera. Stagowana, ten dron! Ginie ona mimo wszystko! Na ten gościu, na ten... Ja pierdzielę, co tu się dzieje, nie?
Spike planted.
Dobra, chłopcy to zgarniają chyba tą rundę. No nie, no ten Cypher tutaj z, y, od dziewczyn powinien, ta Starfire powinna zabić tutaj tego Sowę, nie? Który dronował.
Last player standing.
Nice, kolejna runda, dwa dwa. Ej, na razie, na razie wyrównany meczyk. Ej, czemu dwie zagrały fulla, dwie nie? Halo, halo, Yukiś, Starfire, grajcie eko! Nie ma kasy! Okej, no one, one się zbuntowały i po prostu nie grają. Ale tu Starfire musi dać eliminację, musi dać eliminację.
Spike planted.
To nie może być tak, że ona będzie tu bez killa. Bo jeśli tak, to... Oj, oj, jest blisko. Jest pierwszy kill! Pierwsza eliminacja, Kers kolejną, trzy na dwa retake. Kers ultem. Dawaj ulcika, Deadlock. Ulcik! Dobry ulcik! Zamknięty w kokonie zakol!
One enemy remaining.
I nice! Kobiety wygrywają, proszę państwa! Low, wow, wow! No ładnie to zagrały, szczerze. Wiecie, co mi się podobało? Że Starfire grała na retake, wycofała się, poczekała na rotację swoich dziewczyn i wtedy zaatakowała, nie? Uderzyła w czuły punkt. No na razie na prowadzenie wychodzi team dziewczyn. No i całkiem nieźle sobie radzą, mimo wszystko, co? Oj, i Clove wydaje mi się, że może być zaskoczona. Breach tu w ogóle z paką podchodzi jako pierwszy. Clove? Dobra, nie zaskoczona jednak, jednak nie zaskoczona! Oj, dwa kile ładne. No i teraz czy się uda? Będzie zaskoczona z prawej strony. Tak. trzy na cztery sytuacja i walka! Minus Kizzy, Zakol, kolejna eliminacja.
One enemy remaining.
Nie? Oj, teraz Casti. No i czy Casti da radę? Będzie zaskoczeniem. Nice, Casti. Tylko czy on będzie się spodziewał dwóch osób od mida, nie? Czy on będzie się sp- Oj, oj, tam blisko Yukiś! O, Yukiś po headzie! No nie wie, boi się drugiego gościa, nie wie, że on tu jest do lewej strony. Oj, oj, wie? Aj, nice try, Starfire, kolejna eliminacja. No i teraz dziewczyny wysuwają na, się na większe prowadzenie cztery dwa. No tego to się nie spodziewałem szczerze, nie? Mimo tego, że chłopcy przegrali dwie rundy pod rząd, wciąż mają kasę i wciąż walczą. Jest to jednak ostatnia runda, kiedy grają na fullu, jeśli przegrają kolejną rundę. Nie mogą sobie na to pozwolić. No i teraz Breach na entry. No coś mi się tu nie podoba w tym ataku. Coś tutaj ta jetka nasza bejtuje tutaj u chłopców. I niestety nie wiem czemu, ale wchodzi ostatnia i shiftuje, kiedy mi jednak cały team wchodzi. No tutaj ewidentnie błąd, nie? Błąd, że ten gracz shiftuje mimo tego, że team cały jedzie na pełnej. No ale teraz zobaczmy. Dziewczyny tu bardzo, bardzo razem, bardzo na retake. Ktoś tu ładnie koluje w ogóle u tych dzie- u dziewczyn. Oj, ale tam ult by siadł, gdyby było.
Teraz, ale teraz jest przeczekanie. O, ale ulcik teraz! Mocarny ulcik od chłopców, jest dojazd! Zajęcie C T, kur... Jakbym V C T oglądał czasem, ty! Co jest? No i teraz bardzo ciężko będzie dziewczynom to odbić, szczerze mówiąc. Bardzo ładnie chłopcy rozegrali tą rundę. Uj, Zakol, jaka pozycja! Piękna eliminacja na K R, no i teraz trzy na pięć. dwa na pięć, no i jeden na pięć, tylko chińskie znaczki zostały. No i tu wydaje mi się, że nie ma co zbierać w tej rundzie. Dokładnie tak. Brawo dla chłopców, serio, dobra runda. Dziewczyny nie mają kasy, znowu dziewczyny nie mają kasy, to znaczy Starfire ma kasę. Tylko Starfire na bombsite A, no i teraz zobaczymy. Oj, oj, oj. Teraz zobaczymy, widzowie. Czy Starfire sobie poradzi? Czy Starfire sobie poradzi? Chińskie znaczki, wie już, rotują, dziewczyny już rotują na site. Starfire bardzo mądrze tutaj, chociaż nie gra pod swoje trapy i to mi się nie podoba w tym Cypherze, nie? Ona powinna grać tak, żeby zdobyć eliminację z tymi trapami, a tu nie ma... Oj, ale mimo wszystko chłopcy rotują, no i teraz będzie close spotkanie, Kerr ginie raczej w tej sytuacji. Dokładnie tak. No i Slixi tutaj bardzo ładnie, no tu raczej nie będzie co zbierać w tej rundzie. No nie wierzę tutaj, że dziewczyny w sytuacji trzech na pięć bez broni, tylko, tylko Cypher z bronią będzie w stanie coś zrobić. Chociaż tutaj chińskie znaczki? Hedzik, okej. Jak da jeszcze jednego hedzika chińskie znaczki, to jest szansa, szczerze. Ale nie, Casti pewna eliminacja. Jedynie Yukish i Starfire, ale mają już informację. Chociaż Starfire, okej. Jest dużo czasu. Jest dużo czasu. Yukish, kolejna eliminacja. No ale Zakol jednak refraguje. No i chłopcy doprowadzają do remisu. Mega wyrównany meczek. Dziwi mnie, że dziewczyny nie postarały się jeszcze snajperki zagrać, bo mają kasę. Oj, teraz dziewczyny podjazd B maina i A maina. Co ciekawe, chłopcy idą midem, więc wszyscy się omijają. Co jest grane? Zobaczcie to! Co tu się dzieje? Podjazd dwóch stron, a my, a faceci idą midem na Spike Site A. A dziewczyny w szoku, że nikogo tu nie ma. Tu jest. Co to się dzieje? Oj, teraz Starfire ma informację, że to jest Spike Site A, jest zaplantowane. No i teraz... Oj, pik na shifcie, tak? Nie będziemy... O, ale Starfire, jaki refrag, ty! cztery na cztery sytuacja, słyszeli typeka. Mogą się długo spodziewać. Yukish robi presję od maina. Wie tutaj, że jest... Oj, ładnie Yukish! Yukish! Ale retake od dziewczyn! Co jest? Dziwne, że nie smokują sobie tego mida tak naprawdę. Sowa jak przebił. Nie bał się tutaj Casti, ale jest tutaj, jest tutaj Clove. Clove pewność siebie jest, pikuje zawsze, jest ta pewność siebie. No i teraz chłopcy zajęcie mida i cofka do, do A. No i zobaczymy, jak to A pójdzie. Tutaj jest... O, Sowa tam złapał entry na midzie. Oj, tu Clove, Clove ginie niestety po tym razie. Niestety Clove ginie po tym razie. O, mini S L X Z Z Z. Oj, Starfire kolejna eliminacja, ty! Sypie się ta, ten atak po stronie chłopców. Oj, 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 dojeżdżani są z każdej strony. Dziewczyny chcą pokazać dominację, ale jednak zostały ukarane z tej, tego pusha. No i teraz Cypher tylko... Oj, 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 problemy!
O, jest rush, rush B! Zobaczmy to. Ale to jest full setup! Chłopcy tu nie wejdą! Jak tu wejdą, to jest G G. Oj, tepek Omena! Pokaż mi tego Omena, tepek. Gdzie ten Omen? Ósemka. Ósemka. Tu, Omen na plecy. Zabił. Jedna eliminacja. Ej, chłopcy wjechali jak do siebie!
Spike down B.
Chociaż jest mini exit. Mini.
Last player standing.
O, ale pik na shifcie. No nie, kolejny raz. Chociaż Starfire w klaczu jeden na trzy.
Spike planted.
Chłopcy poobijani. Jest szansa na wygranie. Ma informację. Jest szansa, jest szansa. Ma informację o dwóch pozycjach. Oj, widziała. Oj, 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 słyszała, widziała. No wydaje mi się, że tutaj brakuje pewności siebie. Jed... Oj, zakol, ale heady. Ale heady teraz. No i chłopcy, trzy bronie. Kto jest kim? Atakujący są chłopcy, a broniące są dziewczyny. Chłopcy trzy bronie, trzy, chłopakom trzy bronie wystarczyły. No i Zakol jak tutaj kieruje teraz w ogóle, co jest? Zakol staty czternaście na siedem. Jukiś też ładnie po stronie dziewczyn. No brakuje to, to tutaj S L X Z Z Z z dwóch stron w sumie, bo to jest, bo to jest chyba chłopak i dziewczyna. W sensie są w związku, tak mi się wydaje, skoro mają takie niki. Oj, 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 Jukiś nie za dobry ult, tak szczerze, nie? Zmarnowany ult. Chociaż zebrała chociaż informacje i teraz jest jazda na B, no i zobaczymy, czy znowu się uda tak dojechać. Na B trzy dziewczyny. Jukiś dobra pozycja. Pierwsza eliminacja na konto dziewczyn. Oj, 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 oj. Druga eliminacja na konto dziewczyn, Zakol oddaje.
Spike down B.
Kokon zamknięty. No i tylko Kerim przy życiu.
One enemy remaining.
Koniec. Dziewczyny siedem pięć. Wygrywają pierwszą połówkę. Brawo dla dziewczyn, bardzo ładna defensywa. Bardzo ładna defensywa, ale to nie tak, że chłopcy po prostu, wiecie, słabo grają.
Switching sides.
Dają radę, tak? Oj, teraz dziewczyny! Nie będzie sprawdzona prawa pozycja i on ginie. Ona ginie, w sensie. Oj, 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 pierwsza eliminacja na kontro mężczyzn. Dobry smoke na uratowanie jetki. Uj, agresywnie ta jetka, no wydaje mi się, że zbyt agresywnie. Złapane entry to powinien odpuścić i tak się dzieje. No i teraz dziewczyny trochę niepewności w swojej tutaj grze. Chociaż Jukiś eliminacja. No Jukiś agresywnie lubi tym Gekko podjechać. Kupię się na tej mapie. Jukiś kolejna eliminacja. I to otwarty spike side B, proszę państwa. Jest plant. One wiedzą, że na C T nikogo nie ma. Jukiś kolejna eliminacja, dobra. Jukiś po ace'a, może jest szansa na ace. Oj, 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 oj. Problemy. Zakol kolejna eliminacja. osiem, dwa na dwa. Jukiś pobijana. Zakol jest w gazie, pamiętajcie o tym. On może to ugrać. Oj, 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 defowany spike.
Last player standing.
Jukiś, Kerr, eliminacja.
One enemy remaining.
Zakol! Czy będzie clutch? jeden versus dwa. Oj, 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 Kerr musi tu go sprawdzić. I nie ma, zdefował!
Pros never fake jeszcze zajebał. Ja pierdol. Ona powinna to dojechać. Runda ekonomiczna ze strony dziewczyn. O, Yukiś szeryfa na midzie, no dużo odwagi tutaj, Yukiś, w tej sytuacji. Mierzyć się szeryfa z autołem na taką odległość. Wiecie coś ciekawe? Tutaj jest tylko Omen, chociaż nie. What the fuck? Wszyscy, wszyscy z chłopców zrotowali na A. Tu jest, i tu jest dla klasika ktoś padł. Zakol na klasika dostał. Ale nie ma broni. O, jest, jest, fa jest fantom, jest fantom, ty. Oj, S L C, Z, Z, Z. Oj, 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 dominacja jednak. Jednak dominacja, jednak dominacja. Ale przypomnijmy, runda ekonomiczna ze strony dziewczyn, więc teraz tak naprawdę zobaczymy, jak sobie poradzą. Full, full na full, no i zobaczymy. Na razie Zakol nam się, Zakol nam się kształtuje na takiego małego M V P. Natomiast w, w teamie dziewczyn tutaj Yukiś zdecydowanie na przodzie tabeli. Co dziewczyny robią? Halo? Czemu my tu czekamy? Halo? Gramy? Myślałem, że laga miałem, co jest grane, bo one stały w miejscu. Oj, teraz jest przyspieszenie. W ogóle faceci odpuścili A! What the fuck? Czemu było odpuszczenie A? No i teraz dziewczyny idealnie sobie wchodzą na pusty site. What the fuck? Co tu się dzieje? Jest wejście na pusty, pusty site. Oj, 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 tu problemy mogą być! Nie switchujemy broni w takim momencie! Chińskie znaczki, pierwsza eliminacja. Minik X, ojeju! Dobry smoke, dobry smoke, dobry smoke na kontrę. Tepek do lewej, widzisz? Nice. Wow, ale heady! No i tylko Cassie przy życiu i wydaje mi się, że on tu już... No ciężko mu będzie tu cokolwiek zrobić, bo dziewczyny bardzo mądrze grają te postplanty. Dokładnie. Dziewczyny nie mówią ostatniego słowa, ale tutaj chłopa, chłopcy jakąś dziwną taktykę zastos- zastosowali. Zestakowali Spike Side B, ale może to dlatego po prostu, że mieli bonus rundę, nie? Może dlatego, nie? Czemu agresy agresja Cypher? O kurwa, może dlatego. Ładny hedzik od Cyphera. Ma timing już i... Nie, Yukiś! Ile ty masz lat, że się nie odwracasz? Bridge nie trafia! Ani jednego strzału! Ja pierdolę, Yukiś się odwraca plecami! Co tu się odpierdala? Ostatnia szansa dla dziewczyn, jeśli przegrają, to mają eko. Zobaczymy. Yukiś... Oj, będzie ult Gekko na B jazda chyba. Tak jest. Ult Gekko na Spike Side B. Zobaczmy to. Oj, teraz żeby sprawdziła Zakola. Sprawdzę, Zakol nie żyje. Zakol nie żyje, proszę państwa. Ej, Zakol... Dobra, nie żyje teraz. Za długo to zajęło. Plecy Kerim! Raz i drugi, kurwa, nietrafiony! Chińskie znaczki z Yukiś, no najlepsze dwie dziewczyny, ale Cassie dwa, dwie eliminacje łatwo i Cassie po prostu sobie wygrywa te, tego klacza po prostu. I dziewczyny mają eko. No i teraz y, jednak y, chłopcy wychodzą na prowadzenie. Chłopcy zaczynają lekką dominację w tym meczu, proszę państwa. Dobra, przerwa taktyczna od dziewczyn. Zobaczymy. Zobaczymy, co Yukiś, odmutujmy się, zobaczymy, co one tutaj powiedzą do siebie.
Mhm.
I od pleców nam chodzą. Od pleców nam chodzą.
Sowa gra tu tak. Y, Cypher insta, insta nas spuszował na to B, pewnie przez mida. Ja myślę, że musimy po prostu wyłapać ich po prostu trochę wolniej spróbować.
Można je No tak, poczekać na nich, bo jak jeden rushuje, no to
Tym bardziej jak nam dadzą smoka na B, już na wejście, to już nie wchodźmy.
Bardzo mi się podobała ta przerwa taktyczna. Widać, że dziewczyny traktują to poważnie, tak? Oj, forsują jednak dziewczyny. Oj, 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 to może być jednak... To może być jednak ryzykowna decyzja.
Oj, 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 no niedobrze. Oj, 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 za... O kurwa, płyta. Płyta poszła lekka. No i nie wiem, to chyba jest, to chyba jest przesądzona ta runda, szczerze. Chociaż ty, Cassie nie trafia, Kerr zdobywa eliminację. Kerr, kolejna eliminacja, co jest? O kurwa, Kerr! O, trafiła! Dwa na dwa, halo! To jest dobra decyzja, żeby weszły na B. B jest czyste. Oj, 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 niedobrze teraz się robią problemy. Czas dziesięć sekund. Starfire, schodzi ci Cage. Nice try, za dużo tutaj, wiecie czego, za dużo kombinowania, nie? Jest jasna. Oj, oj, skanuj! No! Dobrze, Kerim, nice. No i teraz oni, oni muszą uciec, żeby Deadlock nie zultowała. No i Deadlock ginie. Znaczy nie Deadlock, tylko Clove. Nie ma szans, że ona tu zdobędzie eliminację. Dlatego ona ginie, no i problemy, problemy, niesamowite problemy dziewczyn. Zakol, kolejna eliminacja. jedenaście osiem, mężczyźni wychodzą na prowadzenie, no i dziewczyny dużymi problemami finansowymi oraz wynikowymi, bo jest to jedenaście osiem. Kasy brak, chociaż jest taka minimalna suma, no. No i teraz będzie walka, Jukiś, to będzie walka o, o mecz chyba. Jukiś ginie. Niestety dwanaście osiem, no nie widzę szans dla dziewczyn, żeby one to ugrały. To jest już, wydaje mi się, że przesądzone, chociaż Starfire jeszcze walczy, jedna eliminacja. Wiedzą chyba, że ten Cypher jest do lewej strony, albo nie. Chyba wiedzą. Chyba wiedzą, chyba wie Starfire. Tak, eliminacja kolejna, chociaż Kerr ginie, no i tutaj dojazd Zakola, full flash na bombę. Oj, Zakol to czuje, no dwadzieścia jeden eliminacji na jego koncie, no widać, że tu jest totalne, totalna dominacja z jego strony, nie? Starfire tutaj próbuje, no ale co ona może popróbować? Chyba, domi- chyba, chyba oglądamy, widzowie, ostatnią rundę tego spotkania. Oj, oj, Zakol teraz! Ginie. Dobrze, Starfire wiedziała, słyszała to. Jest szansa jednak. cztery na cztery sytuacja. Przyspieszenie teraz to jest dobra decyzja, no nie do końca. Dwóch tutaj na Spike side i to będzie granie na czas. dziesięć sekund. Oj, Cassie w plecy wyklikał. Napiszcie w komentarzu, w jakiej randze zrobić ten test i subskrybujcie, żeby być na bieżąco.